Ponad dziesięć lat temu wygrała Familiadę. Dosłownie rozbiła bank. Tak teraz wygląda. Pewna kobieta wystąpiła w Familiadzie ponad dziesięć lat temu i zapisała się w historii teleturnieju jako jedna z najskuteczniejszych zawodniczek. Z jakimi finałowymi pytaniami zmierzyła się w widowiskowy sposób? Kropka. Pamiętny fragment programu krąży po sieci, a uwaga internautów skupiła się nie tylko na imponującym dokonaniu, ale także wyglądzie seniorki. Od kiedy w T V P emitowana jest Familiada? Familiada emitowana jest od tak dawna, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, że niektórzy fani nie dość, że urodzili się po starcie formatu, zdążyli już przeżyć ponad ćwierćwiecze. To samo tyczy się uczestników. W każdym odcinku formatu występują dwie drużyny, a każda z nich liczy pięcioro uczestników. Przeliczając tę liczbę przez lata emisji, robi się naprawdę spore grono. Niestety, nie wszystkim udaje się osiągnąć taki sukces, jak babci jednego z tiktokerów. Jakie pytania usłyszała podczas finału od Karola Strasburgera? Moja babcia sama wygrała Familiadę. Z jakimi pytaniami się zmierzyła? W sylwestrowym wydaniu Familiady sprzed ponad dziesięciu lat pani Lidia wraz z rodziną dostała się do etapu puentującego ich starania o główną wygraną. Jako pierwsza stanęła w szranki o punkty w finale, który tego dnia okazał się dla niej wyjątkowo łatwy. Zawodniczka została spytana przez gospodarza o to, jak da się wyrazić coś, czego nie da się opisać słowami, z czym ankietowanym najbardziej kojarzy się Wenecja, jaka jest cecha idealnego tancerza, co może być łagodne i czego ludzie najbardziej pragną. Po odpowiedzi na ostatnią zagwozdkę Karol Strasburger był pod wrażeniem. Ile punktów udało się zdobyć? Wystąpiła w Familiadzie ponad dziesięć lat temu. Jak teraz wygląda? Choć w finale Familiady o zdobycie dwustu punktów walczą dwie osoby, pani Lidia poradziła sobie w pojedynkę. Jej odpowiedzi zebrały dwieście trzy punkty, a to oznaczało, że samodzielnie wygrała nagrodę dla siebie i najbliższych.
Dumny wnuk podzielił się fragmentem teleturnieju, a internauci opisali swoje wrażenia. Wielu z nich pogratulowało seniorce znakomitego wyniku, jednak część użytkowników sieci zwróciła uwagę na jej wygląd. Według nich uczestniczka Familiady teraz wygląda młodziej niż w pierwszej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku. Krążą legendy, że druga osoba w kąciku muzycznym dalej czeka na swoją kolej. Twoja babcia młodnieje z wiekiem. Teraz wygląda młodziej niż wtedy. Jak to robi?